Słuchajcie, sytuacja jest następująca, jeśli chodzi o samochody. Ja wam coś pokażę. Patrzcie, macie coś takiego jak piramidę zegarków. I tu są teoretycznie najlepsze zegarki, tak? Czyli masz na przykład arcydzieła, zegar mistrzostwa i tu jest Patek Philippe. Macie na przykład, nie wiem, na przykład Rolex jest tutaj w trzecim tierze, że luksus. Tu nawet nie wiem, takie zegarki, które możecie za 1000 zł kupić, nie wiem, jakiś Atlantic albo Adriatica. Możecie ten, jest taka, że tak powiem, jest taka hierarchia tych zegarków, nie? I z samochodami można zrobić dokładnie to samo. Można zrobić dokładnie taką samą tier listę. Ja wam to pokażę. Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Halo?
Posłuchaj mnie, kurwa, bałwanie. Ja tam sobie właśnie leżę.
No?
Włączyłem YouTube'a, wyświetlił mi się twój live.
No?
Czemu ty, kurwa, skurwibąku, skurwiały, oglądasz jakąś piramidę luksusu zegarków, skoro to jest subiektywna opinia? Poza tym na tej piramidzie są bzdury wypisane.
A kto pytał?
No właśnie ja pytałem, no siedzisz i ludzi, kurwa, w błąd wprowadzasz. No nie masz racji, no nie masz racji. Jak już chcesz faktycznie mieć dobrą opinię, to zapytaj eksperta.
No dobra, to jak kiedyś poznam jakiegoś eksperta, to go zapytam.
No dobra, jak z nim pogadasz, to daj mi znać, co sądzi.
Dobra. I z samochodami jest analogicznie. Możemy zrobić dokładnie to samo. Można sobie zbudować taką piramidę. No to jest tabela tutaj normalnych samochodów. Jeśli ktoś się decyduje na kupienie jakiegoś Mercedesa czy coś, no to wiecie, że to jest po prostu samochód z XD tier. To jest XD tier. To jest, no tutaj będzie S plus tier. Tutaj będzie S tier. Tu będzie A tier. Tu będzie B tier. A to jest XD tier. To są jakieś kurwa wypierdki motoryzacji. Jeśli chodzi historycznie, najlepszym koncernem motoryzacyjnym jest BMW. W historii. Najgorszym jest Mercedes i Dacia. Więc no, to są najlepsze, to jest tier lista. I to nie jest tak, że to jest opinia, czy to jest... I to jest obiektywna lista. Obiektywna. Szczerze, nie znam nikogo, kto ma więcej niż 35 IQ i z własnej woli kupuje Mercedesa. A już te wszystkie jakieś Mercedesy, które wychodzą, nie jakieś A45S, kurwa, jakieś C chuj wie co, CLA, kurwa, CLG, CMD, kurwa, JD, to... Ogólnie Mercedes. Jak wygląda typowy Mercedes? Każdy Mercedes wygląda dokładnie tak samo. Każdy model Mercedesa wygląda tak samo. Nieważne, czy kosztuje 50 tysięcy, czy 2 miliony. Każdy Mercedes wygląda tak samo. I niestety tak samo chujowo. Wchodzisz do Mercedesa do środka i przed tobą masz Masz... Jaka jest różnica? Bo wchodzisz do BMW i mówisz, o kurwa, arcydzieło motoryzacji. A wchodzisz do Mercedesa i mówisz, o, arcydzieło archeologii. Stare jakieś kurwa zegary. Jakiś kurwa karbon, który jest kurwa plastikiem. Jakieś kurwa nawiewy powietrza, 10 nawiewów powietrza koło siebie, kurwa, tylko dlatego, że ktoś chyba stwierdził, że o, fajny nawiew. Wpierdolmy tam 10 takich. Tablet gówniany. Totalnie gówniany tablet. Ogólnie zegary, tablet, no nie wiem, cały ten kokpit kierowcy jest chujowy. Silnik brzmi jak kosiarka. Każdy jeden silnik brzmi jak kosiarka. Nieważne, czy to jest GTR, GTS, kurwa, mój stary, CLA, CLG, kurwa, nieważne co to jest za model samochodu, jaką ma pojemność. Wydechy puszczają ci, kurwa, z głośnika. A jeśli mi nie wierzysz i kiedyś będziesz miał możliwość, najprawdopodobniej za 15 lat, jak wpadnie w twoje rączki jakiś, nie wiem, A45S, otwórz bagażnik i podnieś tą klapę. I tam zamiast koła zapasowego czy zestawu naprawczego macie, kurwa, głośnik, który udaje wydech i silnik. Nagłośnienie w aucie tragiczne. No to jest... No archeolodzy chyba robią Mercedesy, tak szczerze. A projektuje wizualnie to jakiś człowiek niewidomy, jak najbardziej szanuję, bo koniec końców to jeździ. I tyle. No i co jeszcze można powiedzieć? No, <laughs> silniki dwulitrowe, które mają 400 koni. Fajnie. Kończy się gwarancja 2-3 lata, kurwa, i możesz wyrzucić ten samochód do śmieci. Nie no, ogólnie Mercedesy są tragiczne. Ja wiem, że wam raperzy, kurwa, tam krzyczą mordo proszę cię, mordo proszę nie, nie każ mi się ścigać z tą 6.3 AMG, ale za 2 lata to niestety już się z tobą nie pościga, bo ten samochód jest już niezdatny do jazdy. No i ogólnie jest biednie, nie? Tak szczerze, wolałbym dziewczynę, jakbym miał Mercedesa, wolałbym dziewczynę zaprosić na randkę, na ławkę do parku, niż do samochodu. Autentycznie, kurwa, byłoby mi wstyd. To jest tak, jakbyś mieszkał w najgorszej melinie, kurwa, na świecie, twój stary by z chujem na wierzchu chodził i by było ci trochę wstyd kolegów zaprosić. Mi by było wstyd zaprosić jakąkolwiek osobę, którą szanuję, do Mercedesa. Tyle mam do powiedzenia. Zobaczcie, jak mi było wstyd. Patrzcie na to. Zaprosiłem Sandrę do Mercedesa. Popełniłem błąd. I wiecie, jak szybko tutaj się zreflektowałem? Jak ją zapraszałem? Że zakryłem jej oczy, bo mi było kurwa wstyd. Zobaczcie na to. Owszem, przewiozłem ją Mercedesem. Czy było mi wstyd? Potężnie. Było mi tak wstyd, że jej powiedziałem, zakryj sobie oczy. Zakryj sobie oczy. Przepraszam. Autentycznie było mi wstyd. Nie chciałem, żeby moja dziewczyna siedziała w takich warunkach. Tyle mam do powiedzenia. Sytuacja bardzo napięta. Bardzo napięta. Bardzo, bardzo, bardzo.
Nic no. Frisma? A to co, to jeśli FRIZ ma Mercedesa, to już to już te samochody muszą być dobre? No spierdolili, no kupili kurwa w chuj Mercedesów, które są gównem. Jestem w 100% pewien, że jeśli Krzysiu dałby się przejechać, nie wiem, Trąbie, Frizowi, wujkie, chociaż wujek Łuki ma dosyć w porządku samochód, to wujka Łukiego bym w to nie liczył, ale komukolwiek i WERSOW z racji tego, że ona ma suwa i też pewnie jej nie zależy na jakiejś tam dynamicznej jeździe, jak to zazwyczaj kobietom, chociaż nie wiem, nie rozmawiałem z nią na ten temat. Jakby Krzysiu dał się przejechać Trąbie czy Karolowi swoją M2, to jestem pewien, że już by patrzyli, jak wypierdolić tego Mercedesa, jak tutaj sobie jakąś betkę kupić. Mhm. Jestem tego pewien. Może im się nie dał przejechać, może nie mogą, może jeszcze mają leasing, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Trąba mówił, że zmienia na BMW. <laughs> I widzicie. Trąba ma teraz kupić BMW, bo Merol jest chujowy. I powiem wam tak, już abstrahując od tej beki, no Mercedes na pewno nie jest w XD-tierze, ale jestem szczerze zdziwiony i nie wiem, skąd się to bierze. Jestem szczerze zdziwiony, że jest tylu zwolenników Mercedesa, że jest tylu zwolenników Mercedesa w Polsce, jak oni samochody mają kiepskie. Wręcz powiedziałbym, że wolałbym chyba Skodę Superb w jakimś turbo dobrym pakiecie niż jakiegoś Mercedesa za 300 koła, nie? Nie wiem, Mercedes to jest autentycznie samochód, który... Co jest dobre w Mercedesie, bo też są rzeczy, które są w porządku w Mercedesie. W Mercedesie na pewno w porządku jest zajebista kierownica, jest układ kierowniczy, jest w kurwę fajny. Naprawdę, nieważne jakim samochodem jedziesz, ile on waży, ta prostota, ta lekkość, z którą manewrujesz tym samochodem, jest wręcz zadziwiająca. Jest to kurwa samochód, którym jak tak wsiadasz do niego pierwszy raz, to kurwa fajnie jest. Poza tym GTS-em, którym jeździłem, musiałem się przyzwyczaić, ale to przez gabaryt i przez to, że ta maska jest taka mega szeroka, to na początku się bardzo źle jedzie, nie? Ale no mówię wam serio, kokpit Mercedesów jest tragiczny, tablet jest tragiczny, zegary są tragiczne, wbijanie biegu, kurwa, operowanie z tą skrzynią, kurwa, na manetce, kurwa, na wycieraczkach? O co tu chodzi? Jest luksusowy. Mercedes jest luksusowy? Chyba z ceny. Skoda Super Super pakiecie kosztuje też koło 200-300. No dlatego mówię, że jakbym miał jakiegoś Mercedesa kupić, wolałbym Skodę kupić. Autentycznie, nie?
Czemu Alfa tak nisko? Nie wiem, być może Alfa będzie wyżej, jak przejadę się tą nową, tą co wyszła, tą Giulią. Quadrifoglio. Bo tak szczerze, wizualnie mi się podoba ta Giulia, ale nie miałem okazji być w środku jeszcze. A G63? No ogólnie G-klasa robi robotę, jest w porządku, ale jeśli w środku tak gównianie wygląda, to też bym tego nie chciał mieć. Czemu Citroen tak nisko? No kurwa, no te Citroeny wyglądają tragicznie. Nie, serio, Citroeny wyglądają jak gówno wszystkie. Totalnie jak gówno wszystkie. Totalnie nie ma ani jednego ładnego Citroena. Jedyny ładny Citroen to jest ten, którym jeździł Sebastian Loeb na mistrzostwach kurwa rajdowych i zdobył tam 10 tytułów pod rząd. To jest jedyny kurwa dobry Citroen. Znaczy wiadomo, są gusta i guściki, dlatego ja zawsze o tym <laughs> mówię, że to nie jest tak, że ty się musisz zgadzać z moją opinią. Mi się nie podobają po prostu. Nie podobają mi się i tyle, nie? A Volvo? No Volvo to też są kloce kurwa chujowe. Co to jest, że samochód ma kurwa blokadę elektroniczną na 180 km, na 180 km na godzinę? No sorry, jakbym potrzebował wiedzieć, z jaką prędkością ktoś mi pozwala jeździć, to bym się mamy zapytał. Ja ogólnie fanem nie jestem azjatyckich samochodów. No nie podobają mi się. A Jeep mi się wydaje, że się pogubił, bo kiedyś Jeep był legendarnym autem, a teraz jest takim kurwa chuj wie czym. I ma kurwa lampy śmieszne.